Cześć kochani, nazywam się Sara i witam Was na moim kanale. W tym odcinku chciałabym z Wami porozmawiać o tym, jak nauczyliśmy naszą starszą córkę mówienia po polsku i po angielsku, czyli o dwujęzyczności u dziecka. Andy i ja usłyszeliśmy, że dzieci dwujęzyczne zaczynają mówić trochę później niż dzieci jednojęzyczne, jednak nie uważaliśmy, że, że jest to na tyle wielki problem, ażeby y, nie uczyć Lili mówienia w dwóch językach. Jednak jak zaczęłam właśnie szukać, y, dowiadywać się więcej na temat dwujęzyczności, no to się dowiedziałam, że jeden taki właśnie pierwszy fakt, że, że to nie jest prawda, że dzieci do drugiego roku życia uczą się, w, dzieci, sorry, dzieci dwujęzyczne do drugiego roku życia uczą się w takim samym e, tempie jak dzieci jednojęzyczne, e, z tym, że mogą mieszać ze sobą e, słówka w tych dwóch językach. Badania również wykazują, że dzieci dwujęzyczne mają lepszą pamięć, lepiej rozwiniętą wrażliwość komunikacyjną, są, są szybciej gotowe do nauki czytania i szybciej przetwarzają informacje. Dzieci, ucząc się dwóch języków, również dowiadują się więcej odnośnie tych kultur. Przykładowo, mówiąc o świętach Bożego Narodzenia, w Anglii nie ma czegoś takiego jak Wigilia, nie ma czegoś takiego jak otwieranie prezentów w Wigilię, czy szukanie, czekanie na pierwszą gwiazdkę, nie mówiąc już o Dniu Świętego Mikołaja. Także jeżeli ja Lili mówiłam o tych dniach, używałam słówek związanych właśnie z tymi wydarzeniami, z tymi, trady- z tymi naszymi polskimi tradycjami. W tym czasie Lili dowiadywała się o naszej polskiej kulturze i o zwyczajach, tradycjach, które są specyficzne dla naszego języka, dla naszej kultury. Jeszcze zanim się Lili urodziła, znajomi rodzice pytali nas, w jakim języku będziemy wychowywać swoje dziecko. Na szczęście dla nas była to ta sama odpowiedź, czyli w dwóch językach. Dlaczego w dwóch językach? Może to być trudniej dla dziecka, może to być trudniej dla nas, żeby ją tak właśnie wychowywać. Jednak znajomość języków, no jak każdy wie, zawsze lepiej jest znać więcej języków, jest, ułatwia, ułatwia to wszystko, ułatwia to wyjeżdżania, wyjeżdżanie za granicę, komunikowanie się tam, czy, czy szukanie pracy. A język polski, jak wiadomo, jest bardzo, bardzo trudnym językiem, dlatego ogromna um, advantage, um, ogromna zaleta dla dziecka, nie zaleta, jak to się mówi? E, korzyść, ogromna korzyść dla dziecka, jeżeli od małego jest e, przyswajany, jest oswojony, sorry, jest oswojony z tym językiem.
Um, tak, to był taki pierwszy właśnie powód, że po prostu łatwiej się żyje z dwoma językami. Drugi powód, moja mama, moja babcia, nawet mój brat nie daliby mi spokoju, by się chyba zapłakali, jeżeli nie mogli, w sumie nie, bo mój brat mówi po angielsku, moja mama, moja babcia by się zapłakały, jeżeli nie byłyby w stanie rozmawiać ze swoimi wnuczkami. No kurczę. Ja, ja sobie tego po prostu nie mogę wyobrazić. Tak, czyli no w sumie to były te dwa, takie dwa powody, no i dla mnie to po prostu było oczywiste. Ja jestem Polką, uczę swojego dziecka mówienia po polsku. No i jak to wyglądało? Odkąd się Lili urodziła, wiadomo, ja byłam na macierzyńskim przez trzynaście miesięcy, czyli ja byłam głównie z nią w domu, Andy był z nami w domu trzy dni w tygodniu. Jak ja byłam tylko z nią w domu, tylko i wyłącznie mówiłam do niej po polsku, czytałam i śpiewałam po polsku. Jak był Andy, no to wiadomo, ja z Andym do siebie mówimy po angielsku, Andy do niej po angielsku, a ja do Lili dalej po polsku. Jak już nadszedł ten czas, jak ona zaczęła e, jakieś tam słowa wypowiadać, a przyznaję się bez bicia, że nie pamiętam, kiedy to było. Pamiętam, że jak miała dwa latka, to już tak ładnie składała niektóre słówka do, ze sobą. Tak, bo miała drugie urodziny i mówiła tak przesłodko hello boys, hello boys. I ją jej um, <laughs> opiekunka chyba, aha nie, ona jej tego nie nauczyła mówić, tylko <laughs> Lili ją naśladowała. Lili ją naśladowała, ponieważ um, zawsze chodziła Lili ze swoją opiekunką odbierać dzieci ze szkoły i tam było parę chłopców, które ona musiała odebrać i zawsze ona właśnie takich witała. Hello boys! I tak właśnie Lili jak papuga ją naśladowała, ale to było takie przesłodkie. Jak znajdę filmik, to, to, to wam go puszczę.
Hello, Lily.
Hello, Bush. Hello, Bush. Hello, Bush. Hello, Bush.
Hello, Lily.
Hello, Bush.
Boys. <laughs> Hiya.
Hello, Bush.
Um, no dobra, no to tak, no to przez pierwszy rok była ze mną, trzynaście miesięcy minęło, ja wróciłam do pracy full time, Andy w pracy cztery dni w tygodniu, Lila jeden dzień w tygodniu chodziła do opiekunki. Chciałam jej znaleźć opiekunkę włoską, żeby ona do niej mówiła po włosku, bo uwielbiam ten język, sama się go uczyłam przez wiele lat i chciałam, żeby się Lila tak samo oswoiła po prostu z tym językiem. No ale niestety tam, gdzie mieszkamy, nie potrafiłam znaleźć ani włoskiej, ani hiszpańskiej opiekunki, tylko angielska w Anglii, o dziwo. Ale znalazłam przekochaną opiekunkę i Lila tam do niej chodziła przez pierwszy rok tylko raz w tygodniu. Jak miała dwa latka, chodziła dwa razy w tygodniu, a jak miała trzy latka, to zaczęła chodzić do przedszkola i potem się już do Polski przeprowadziliśmy.
I muszę powiedzieć, że jak chodziła do opiekunki, to nauczyła się wielu słów, po prostu papugowała. Na przykład, co zauważyłam, jak wróciła od opiekunki któregoś dnia, to było to, że zaczęła do mnie mówić mami. Mówiła wcześniej mama, a nagle zaczęła do mnie mówić mami.
Say mummy. Lily. Say mummy. Say hello, mummy. Hiya.
Honey. Honey.
Say mummy.
Mommy.
Like two o'clock in the morning, I just became
No i sobie pomyślałam, no okej, no może jej jest łatwiej, niech już będzie, niech już do mnie mówi mami, to tak słodko w jej ustach brzmiało, jak ona mówiła mami, mami. Andy przecież cały czas do niej mówił, że mami jest w pracy, gdzie jest mami, opiekunka do niej tak samo tak mówi, no to dobra, no to niech już będzie. Jednak z czasem minęło parę dobrych tygodni i sobie pomyślałam, no nie, no jeżeli do niej mówię e, po polsku, jeżeli chcę, żeby ona do mnie normalnie po polsku mówiła, no to niech to mami też będzie po polsku, no bo to w sumie nie miało sensu, jak ja jej mówiłam, Lili, powiedz, albo mami ciebie prosi, żebyś coś powiedziała. Nie, w moich uszach to po prostu nie brzmi normalnie, tylko zawsze jej mówiłam, mamusia ciebie prosi, żebyś podniosła ten papier. No i zaczęłam jej to właśnie mówić, tłumaczyć. Na szczęście ona jeszcze wtedy nie była upartym dzieckiem. Yy, i mnie słuchała. Jeżeli mnie nie słuchała wtedy, no to ja yy, po prostu nie reagowałam na to mami, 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 mami. No do tego stopnia, że zaczęła wołać mama albo mamusiu. Pierwszy raz, kiedy ja i Andy zauważyliśmy, że Lili reaguje na dwa języki. Mm, znaczy, no reagować, no zawsze reagowała. No zawsze, no od kiedy dziecko, nie wiem, mówisz, gdzie jest tata po polsku albo gdzie jest mama po, po angielsku, to ona wtedy już reagowała. Ale pamiętamy taką właśnie sytuację, ja byłam w mojej drugiej ciąży. Sorry, przerwano mi. O czym ja to mówiłam? Aha, tak. Byłam w mojej drugiej ciąży, czyli Lila miała no na pewno z półtora roku. Na pewno półtora roku, może właśnie troszeczkę więcej. Ym, I pamiętam, Andy się jej, Andy powiedział jej po angielsku Lily, go, Lily, go and ask your mommy if she wants any toast. Czyli Lily, idź się spytaj mamusi, czy chce tosta, kawałek chleba. I Lila do mnie wtedy przybiegła i mówi, mamusiu, chcesz chlebek? Super słodkie. Obydwoje byliśmy bardzo szczęśliwi, bo fajnie poskładała to. Ta zamiana właśnie tego tosta na chlebek też taka właśnie dosyć ciekawa, no ale w sumie ja ją tego uczyłam, nie uczyłam jej, czy chcesz kromkę chleba, albo czy chcesz tosta, tylko jej mówiłam, czy chcesz chlebek.
Także fajnie to przetłumaczyła, no i super, słodkie to było. No i co? No i w sumie, jeżeli chodzi o telewizję, o, chociażby o telewizję, nie puszczałam jej żadnej telewizji aż na pewno przez cały rok, jak byłam na macierzyńskim, ja w ogóle nie oglądałam telewizji, jak ona była ze mną, ona nic nie oglądała. Tak już jakoś zmiękłam troszeczkę, jak miała półtora roku, troszeczkę i tam jakiś może odcinek jeden czy, czy dwa Peppy po polsku pozwalałam jej oglądać. Dopiero jak właśnie dwa latka jej stuknęły, no to już tak wtedy dłużej, w sensie, nie wiem, godzina to było maksimum, jak już naprawdę nie, nie, nie wyrabiałam, to wtedy sobie właśnie mogła pooglądać. I wszystko było po polsku. Zaczęłam od puszczania jej bajek z mojego dzieciństwa, bo chyba sobie sama chciałam oglądać. Także oglądała Pszczółkę Maję, te stare odcinki na YouTubie yy, znalazłam po polsku, także śpiewałyśmy, oglądałyśmy. Były one troszeczkę za długie dla niej, yy, no one tak dwudziestoparominutowe są, także sobie jeden poglądała i koniec. Ale oglądała właśnie Pszczółkę Maję, troszeczkę Peppy po polsku, bo od Peppy się po prostu nie da uciec. Każde dziecko w każdym kraju, w każdym języku jest zakochane w Pepie. Pepa była yy, Miś Uszatek, tak, oglądała Misia Uszatka. I wiecie co, nie pamiętam co jeszcze. Pewnie mi się potem przypomni, albo dopiero jak filmik puszczę, to mi się przypomni. Yy, nie pamiętam, co jeszcze yy, oglądała. Kurczę, nie pamiętam. Um, Ale właśnie jak była taka mała, tak do tego drugiego roku życia, no to to były te trzy takie na pewno podstawowe. W międzyczasie puszczałam jej jeszcze dużo piosenek na YouTubie po polsku. Są całe takie kompilacje, jakieś godziny, może nawet y, troszeczkę dłuższe. Jesteśmy Jagódki, y, coś tam o kaczuszkach, o Pieski Małe dwa. Tego dużo słuchała, bardzo podobały się te piosenki, śpiewałyśmy sobie razem. Y, Jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod grzybkami nasze budki, hopsasa, hopsasa, jemy mrówki, kurze łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz, to nasz znak. Gdy ktoś zbłądzi, to trąbimy, tru tu tu, tru tu tu. Gdy ktoś senny, to uśpimy, lu, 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 lu. Gdy ktoś skrzywdzi krasnoludka, ajajaj, ajajaj, kto zapłacze, nie zabudka. Uuu, brawo! Mówiłam do niej, yy, uczyłam ją wierszyków po polsku. Chyba nawet znalazłam filmik, to, to Wam pokażę.
Ma dwa jabłka, dwa i pół sięga ponad stu.
Mam dwa.
Ma fatusa uchołkę do piskoja chodzę bokiem.
Wszystko, wszystko było po prostu po polsku. Jak był Andy, no to wiadomo, puszczał jej bajki. Aha, i to było tak, jak był jego dzień, to Andy mu puszczał bajki po angielsku, sobie śpiewali, robili co chcieli po angielsku.
You're gonna read A.
A
Good girl. B.
B
C.
B
D.
D
E.
B
E.
E
Well done. F. Yeah, I know it's a tough one, that one.
Jak myśmy byli oboje w domu, no to wtedy się pytaliśmy Lili, w jakim języku chce sobie oglądać bajki. No i sobie wybierała, czy chce Pszczółkę Maję po polsku, nawet po angielsku znalazłam Pszczółkę Maję, nowsze odcinki. No to wtedy właśnie ona, ona wybierała, w jakim języku chce je oglądać. Jak Lili skończyła dziesięć miesięcy, może nawet była troszeczkę starsza, może nawet właśnie już taki roczek był, no to chodziłyśmy sobie na zajęcia dla dzieci, takie godziny, półtora godzinne, gdzie rodzice mogli sobie ze sobą troszeczkę pogadać, dzieci ze sobą się obyć, pobyć, pobawić się nowymi zabawkami. Były panie, które właśnie prowadziły te zajęcia, mieliśmy fajne piosenki, ćwiczenia, fajny plac zabaw był. I tam wiadomo, wszystko było po angielsku, czyli piosenki takie jak um, Row, row, row your boat, ta piosenka, um, albo jeszcze była jakaś inna piosenka. A, The wheels on the bus go round and round, round and round. Ta piosenka. Lilka je znała tylko po angielsku. Także nie miałam nic przeciwko temu, żeby śpiewać z nią te piosenki yy, tylko po angielsku, jak z nią byłam.
Down the stream,
My, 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 my,
Mary.
Life is about rock.
work, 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 work.
Rock, rock your boat gently down the stream.
My, my,
If you see it.
If you see a crocodile, don't forget to scream.
I love it.
Tak się właśnie osłuchała, także tak robiłyśmy. I dopiero to było z czasem, jak gdzieś właśnie chyba usłyszałam, jak po polsku się, jak, jaka jest wersja właśnie po polsku, jak to brzmi, że koła autobusu kręcą się i tam różne właśnie wersje jakie są. No to wtedy zaczęłyśmy to z Lilką mieszać, ale to już ona była troszeczkę starsza, chyba miała trzy latka. Um, także właśnie było fajne, bo w dwóch językach mogła tą piosenkę z różnymi wersjami y, ją pośpiewać. No i co? No i Czy zauważyliśmy, czy Lili mówi w języ- jednym języku lepiej e, niż w drugim, niż w innym, niż w drugim? Czy po polsku mówi lepiej niż po angielsku? Albo na odwrót? Wydaje mi się, że z tej racji, że mieszkaliśmy w Anglii, wszystko się działo po angielsku. Ja, je byłam, ja, <laughs> ja byłam jedyną osobą, która do niej mówiła po polsku, no i wiadomo, te rozmowy nas na Skype'ie, jakie miałam z mamą, no to nikt inny do niej nie mówił po polsku. Aha, no i bajki. Tak czy siak, jestem pod ogromnym wrażeniem, że Lili mówiła tak pięknie po polsku, że miała tak pięknie rozwinięte słownictwo po polsku w wieku y, dwóch lat. Chyba właśnie też tak samo jakieś filmiki tam mi się uda znaleźć. Y, ale wydaje mi się, że czuła się wygodniej używając języka angielskiego. Przeprowadzając się do Polski, w sumie nie obawiałam się, że jak pójdzie do przedszkola, że będzie miała jakieś problemy językowe, bo wiedziałam, że sobie umie poradzić. Może, że, że, że umie się porozumiewać po polsku. Wiedziałam, że mogą być tam jakieś takie słownictwo bardziej dostosowane, nie wiem, do przedszkolaków, czy może jakieś rymowanki, czy wierszyki, których ona jeszcze nie zna, nie słyszała nigdy. Ym, ale w sumie się o to nie obawiałam. Lilka miała ile? Trzy i pół roku? Trzy i pół roku, jak się przeprowadziliśmy i nie było żadnego problemu. Co zauważyłam, to jest to, że od ostatnich, Lilka ma teraz ile? cztery, cztery i pół lata, od ostatnich sześciu miesięcy, może nawet mniej, pięknie jej się rozwinął język polski. Pięknie zaczęła mówić szy, czy, ży. Jak dla mnie, to to wyskoczyło z dnia na dzień. Panie w przedszkolu odwaliły kawał dobrej roboty. Ja nie tej racji, że Andy yy, no, pracuje w Anglii przez mniej więcej, tam nie wiem, mniej, mniej niż dwa tygodnie w miesiącu i go nie ma. Zauważyłam, że Lila bardzo, no wiadomo, że tęskni za tatusiem, ale tęskni za tym, żeby mówić po angielsku. Bardzo, zwłaszcza te pierwsze miesiące. Bardzo tęskniła. Do tego stopnia, że zaczęłam jej puszczać bajki po angielsku. Sama zaczęłam też do niej mówić. Nawet nie, nie, nie mówić, bo ja po prostu nie potrafię tego. Nie potrafię do Lili mówić po angielsku. Nigdy do niej nie mówiłam po angielsku. Nawet jak była dzieckiem, pamiętam, znajomi mówili, w sumie mój brat, żeby coś do niej powiedzieć po angielsku, zobaczyć, jak ona zareaguje. I jak za każdym razem, jak zaczęłam coś do niej mówić po angielsku, to ona się na mnie patrzyła jak na idiotkę. To po prostu było spojrzenie, które mówiło: czemu ty, kobieto, do mnie mówisz po angielsku, jak ty zawsze do mnie mówisz po polsku, ty nie jesteś tatą, ty nie powinnaś do mnie mówić po angielsku. Także przestałam, nigdy się, nie nigdy się po prostu nie odważyłam, nie potrafiło to z mojego gardła wyjść, żeby do niej coś po angielsku powiedzieć. Tylko do, do, no dosłownie teraz czasami jej coś powiem, że nie wiem, Lily, hurry up, albo jakieś takie właśnie frazy sobie yy, yy, rzucę.
I teraz na pewno bez żadnych ogródek puszczam jej bajki po angielsku. Nawet bym powiedziała, że większość po angielsku, chyba że ona właśnie chce y, po polsku oglądać. Nie wiem, jak ogląda y, P J Masks czy Paw Patrol. Zawsze się jej pytam i to jest tak w sumie od półtora roku, y, w jakim języku woli, bo na Netflixie można w dwóch językach to oglądać. Ym, zawsze się właśnie jej pytam, w jakim języku woli to oglądać i to jest śmieszne, bo niektóre bajki, nawet jak właśnie jest wybór, to woli oglądać po angielsku, a inną po polsku. Nie wiem czemu, ale dosyć ciekawe to jest. Ehm, także co, fajnie się mowa rozwinęła, bardzo tęskni za tym, żeby mówić po angielsku. Co zauważyliśmy? Zapomina niektórych słówek po angielsku, podstawowych słówek, <clears throat> jak na przykład zapomina, zapomniała ostatnio powiedzieć, e, <clears throat> tutaj jak już byliśmy, się, ta, Andy chyba kroił papryk, a ja miałam paprykę i ona mówi, że też chce paprykę. Ja mówię, dobra, no to powiedz tatusiowi, że chcesz e, paprykę. I ona się mnie pyta, mamusiu, jak jest papryka po angielsku? No to mówię P. A, Daddy, may I have some pepper? Wtedy jej się przypomniało właśnie. Wiele jest takich słówek, ale ja ostatnio właśnie tak samo zdałam sobie sprawę, że idzie troszeczkę na łatwiznę, bo się właśnie mnie spyta, jak to jest, bo nie chce jej się myśleć. Wczoraj w sumie jej powiedziałam, Lila, no po-, pomyśl, jak to jest po angielsku. Trzy sekundy i zaraz powiedziała to fajnie, yy, użyła tego słowa właśnie takie, jakie powinno być użyte po angielsku. No ale tak czy siak, no jest to jednak y, ciekawe, że zapomina... Sorry, bujam się na takim fajnym bujaczku tutaj. Zapomina tych, tych yy, słówek po angielsku. I dlatego fajny był, zro-, fajnie zrobił jej ten wyjazd yy, do Anglii. Musimy to robić częściej niż, niż co sześć miesięcy. Ym, na pewno nie zapomni, no bo przecież ma tatę Anglika, z którym się musi porozumiewać. I tak jak mówisz, zapominała parę ym, słówek, no to tutaj widzę, że jak już jesteśmy, to się czuje jak ryba w wodzie. Widzę, że angielski sprawia jej przyjemność, że lubi, no. Ale co jest ciekawe, to jest to, że do swojej siostry mówi tylko i wyłącznie w języku polskim. Tylko i wyłącznie. Może mi się uda jakiś filmik właśnie nagrać, gdzie ją staram się przekonać, żeby powiedziała coś do niej po angielsku. Ale nawet właśnie jak jest tylko z Andym, jest Andy, Leila i Lily, to mówi do niej tylko po polsku. Jak ją proszę, żeby i Andy tak samo, że jak jest właśnie, jak mamy nie ma, jak nie ma nikogo, kto mówi po polsku, no to niech mówi do niej po angielsku, zwłaszcza przy tacie, żeby tata też wiedział, o co chodzi. <clears throat> I co Lila wtedy robi? To, to powie tylko słowo Leila z bardziej takim ang- angielskim akcentem, czyli nie powie Leila, tylko powie Leila i powie Leila, I love you. I tyle. I zaraz zaczyna mówić po polsku znowu. A, Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będzie musiała, <coughs> będzie musiała do niej mówić po angielsku. Tego tak samo właśnie nie odpuścimy. Będzie bardzo ciekawa sytuacja z Leilą. No bo co? No bo ona się wychowuje w Polsce. Wszyscy do niej mówią po polsku. Tata tylko mówi do niej po angielsku. Będziemy robić co, mo- co, co, będziemy robić co tylko możemy. Jezu, sorry, muszę się napić tylko wody. <clears throat> W gardle zaszło, zaschło. <clears throat> Będziemy y, robić co tylko możemy, żeby przyjeżdżać do Anglii mm, jak często tylko możemy właśnie, żeby, żeby mówiła po angielsku, żeby ten język i ta kultura były dla niej tak samo znane, jak one są dla Lili. No bo polski, no Polska, polski tak samo był dla niej znany. Także mi się ogólnie wydaje, że nie będzie żadnym, żadnego problemu z tym, ażeby Leila nauczyła się języka angielskiego w takim samym stopniu, jak y, Lili go zna. To wszystko chyba. To wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się temat podobał. Jeżeli macie jakieś komentarze, będę bardzo wdzięczna. Proszę komentujcie pod tym filmikiem na YouTubie. Dzięki za wszystkie polubienia, subskrypcje i do następnego tygodnia. Na razie.